Dzień dobry Państwu. Program Moja Wieś wędruje po Polsce, spotyka się z różnymi ludźmi, prowadzimy nasze bardziej rozmowy niż wywiady. Jak zawędrowaliśmy do ziemi kociewskiej, do pani Aliny Jeleń, to ona powiedziała nam tak: ja to niewiele wam powiem, ale człowiek, orkiestra z dużym doświadczeniem, znajomością historii, kultury i tradycji, to jest nasza Zosia, tak? No jaka Zosia? No Zosia Eberdowska. I stąd jakby odwiedzamy panią w bibliotece, bo pani pracuje z dyrektorem biblioteki. Proszę powiedzieć, w dalszym ciągu jesteśmy na ziemi kociewskiej, ale jakby pani trochę powiedziała, gdzie jesteśmy, co tam się dzieje takiego ciekawego w tym miejscu, w którym pani jest, a za chwilę wrócimy do działania i pytań, co się dzieje w bibliotece i co pani robi dla społeczności. Bardzo proszę przedstawić się i opowiedzieć parę słów o swojej lokalizacji, tak bym to nazwał.
Lokalizacji, tak. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, witam Pana.
Dziękuję.
Jesteśmy w Osiecznej, są dwie Osieczny w naszym kraju, jedna koło Leszna, nasza w województwie pomorskim, konkretnie na Kociewiu, a właściwie Bory Tucholskie. My jeszcze nazywamy się tak sami z siebie lasakami, ponieważ wioska nasza jest właśnie w Borach Tucholskich, czyli w lasach. Mówimy na siebie lasacy. Kociewie, Bory Tucholskie, najpiękniejsze regiony w Polsce. Tak mówię ja, tak mówią mieszkańcy mojej gminy, moje panie z koła gospodyń i uważamy, że tu jest najpiękniej.
I przedstawiła się pani cudownie. Miejsce jest fajne. Nawet herb, prawda, to jest drzewo, prawda? Tak to u Państwa wygląda. Ale bardzo duże znaczenie dla każdej lokalnej miejscowości ma miejsce, w którym się dzieje najciekawiej i najbardziej interesujące. I z reguły takim miejscem, umówmy się, poza sklepem, ale miejscem takim kulturalnym to jest biblioteka. Tam się dużo rzeczy dzieje. Proszę powiedzieć, Co ciekawego się dzieje w samej bibliotece? Czy biblioteka robi coś dla mieszkańców, jakieś spotkania, szkolenia, a może opowiada o historii, o kulturze, o tradycji? My wiemy w programie Moja Wieś, że kociewie to nie Kaszuby. Więc proszę też parę słów o tym powiedzieć.
Tak, Kaszuby bardzo fajny region, ale Kociewie jest zdecydowanie fajniejszy, chociaż mniejszy. Więc tak, życie naszej wioski, właściwie gminy, skupia się, życie kulturalne, społeczne, skupia się właśnie w bibliotece, w Gminnej Bibliotece Publicznej, która jest instytucją kultury na teren gminy Osieczna. Jest to niesamowite miejsce, dlatego że przychodzą tu wszyscy, może nie wszyscy mieszkańcy, mam na uwadze grupy społeczne. Przychodzą dzieci, młodzież, dorośli i emeryci. Biblioteka jest przystosowana dla osób również niepełnosprawnych, są komputery, jest bardzo dużo nowości. Każdorazowo w roku wydajemy ponad 10 tysięcy na zakup nowości wydawniczych, w czym wspiera nas Biblioteka Narodowa, gdyż piszemy projekt i otrzymujemy dofinansowanie na nowości czytelnicze.
Ale przychodzą tylko po książki, czy coś się dzieje jeszcze poza tym?
Ale właśnie tak, słusznie, właśnie chcę mówić. Może taki paradoks powiem, ale nie książka jest najważniejsza w bibliotece, przynajmniej w mojej. W mojej bibliotece, tak ją zwykłam nazywać, bo też ma nieformalną nazwę Pod Dobrym Aniołem, Biblioteka pod Dobrym Aniołem. Taką nazwę wybrali czytelnicy, mieszkańcy, był kilka lat temu ogłoszony konkurs. Więc w mojej bibliotece,
A dlaczego powiedzieć? A dlaczego pod dobrym aniołem? Kto jest tym dobrym aniołem? Kto jest tym duchem biblioteki?
no czy uznali, że chyba ja, nieskromnie powiem, ale pod Dobrym Aniołem, ponieważ może później będzie chwila, żebym jeszcze opowiedziała o sobie, kim jestem prywatnie.
Cieszę się.
Ale tu skupmy się na tym, że właśnie w bibliotece nie książka, a człowiek jest najważniejszy. Drodzy Państwo, proszę Pana, do biblioteki przychodzą ludzie po książki, ale też napić się kawy, herbaty, pogadać, jak ja to zwykłam mówić o Marynie, o pogodzie, o chorobach, pośmiać się, wypłakać, spotkania emerytów, koła gospodyń, wszystko odbywa się w bibliotece. Biblioteka jest dość duża, taka dość wąska, ale długa. Jedną część stanowią regały, ale w drugiej części są stoliczki i można swobodnie usiąść i pogawędzić, pogadać przy kawie i herbacie, ponieważ zwykłam swoich czytelników i przyjaciół, mieszkańców, którzy odwiedzają moją placówkę, pytać, napijemy się kawy, herbaty, masz chwilę, ma pani chwilę. Dodam jeszcze, że wielu czasowiczów i turystów w okresie letnim odwiedza moją bibliotekę. Są zafascynowani atmosferą, księgozbiorem, no i w ogóle. Jest cudownie w mojej bibliotece.
Ale powiedziała Pani o jednej ważnej rzeczy, że tym wszystkim u Pani, i to jest bardzo cenne i my to szanujemy i też tak uważamy, że najważniejszy jest człowiek, tak?
Tak.
Bez niego może sobie istnieć instytucja i nic z tego nie wychodzi, tak? Czyli siłą napędową każdego jednego działania są ludzie. Cudowne miejsce Pani stworzyła, bo ludzie przychodząc trochę poplotkować, trochę porozmawiać, trochę wymienić poglądów, wielu rzeczy się dowiadują, uczą się i mogą skorzystać nie tylko z dobrodziejstwa księgozbioru, ale również z myśli, które może Pani im przekazać, tak? Takich myśli, myślę tutaj o kulturze i tradycji, a to do tego uporczywie wracam, no bo nasza historia jest raz, że ciekawa, dwa, interesująca, a bez historii jakby nie będzie to wszystko funkcjonowało, tak? To jest Polska właśnie. Więc nie należy zapominać o historii, należy pamiętać i działać mocno ku przyszłości, ale mieć z tyłu głowy, skąd się to wszystko wzięło. I proszę powiedzieć, ci ludzie przychodząc do pani i dzieci, i emeryci, i inni, poza tym, że piją kawę, to czy mają szansę na spotkania w jakichś grupach zainteresowań?
Grupy tworzone są pod wpływem chwili czasu, ponieważ i zgłaszają się do nas z zewnątrz, ale my też piszemy projekty i wiele rzeczy robimy. Dla seniorów na przykład mieliśmy kilka, no zbliża się do dziesiątki, do 10, że tak powiem, kursów komputerowych. Niezwykle ciągle chcieli i ciągle było zainteresowanie i ciągle był nabór właśnie seniorów 50+, 60+, a teraz pandemia troszeczkę pokrzyżowała, bo miał być kurs komputerowy 65+. Jest wielkie zainteresowanie. Fajne kursy dla seniorów, ale też piszemy projekty, bierzemy udział jako kgw w różnych projektach, piszemy projekty, programy, więc z chaty Kociewia w Starogardzie Gdańskim konkretne działanie Działaj Lokalnie. Tam jak na koło gospodyń Osieczanki przystało, piszemy projekty kulinarne, ponieważ wspomniał pan o Alinie, która powiedziała, że będę miała wiele do powiedzenia. Ona ma na pewno więcej miała do powiedzenia i miałaby jeszcze. Ale ja właśnie w dziedzinie kulinarnej, ponieważ panie moje wyspecjalizowały się w gotowaniu, pieczeniu, pichceniu, przyrządzaniu. Robimy to z sercem i też utrzymując tradycje regionalne. Pozwoliło nam na to wiele imprez organizowanych w gminie i potem na szczeblu powiatowym, ale w gminie głównie wymienię z racji tej, że jesteśmy w Borach Tucholskich, Święto grzyba u Lasaków. W tym roku tylko nie było, no bo wiadomo, obwarowania różne, ale co roku odbywa się we wrześniu takie Święto grzyba u Lasaków, niesamowita sprawa. Bazujemy na, robimy przetwory z runa leśnego, grzyby, jagody, żurawiny, borówki, co by tam jeszcze. Jesteśmy znani, nieskromnie też powiem, w całym województwie. Ludzie przyjeżdżają na to Święto grzyba i zaopatrują się na całą zimę. My też jako koło gospodyń braliśmy udział w Dniach Lasu w Gdańsku i też w Choince taką imprezę organizowała Dyrekcja Lasów Państwowych w Gdańsku. Nas zapraszali właśnie z kulinariami.
Smacznie. Nie wiem, czy panu pachnie, ale powinno. Pachnie runem leśnym i przetworami tradycyjnymi, regionalnymi, ale też nowoczesnymi. Jesteśmy pod tym względem wyspecjalizowani i troszeczkę wszechstronni. W tej chwili już będziemy zaraz lepić pierogi z kapustą i z grzybami na Wigilię.
No tak, jak pani to opowiada, to ja zawsze w głowie, właściwie teraz od razu poczułem zapach świąt, tak? No bo dzieci, ja mówię to o swoich dawnych czasach, tak?
Tak,
Zawsze święta kojarzyły się z innymi zapachami niż codziennego dnia, a poza tym ta umiejętność gotowania powoduje to, że mieszkańcy danego budynku, domu, mówmy prawdę, domu, tak, rodziny, skupiają się, bo te zapachy przyciągają, tak? Mama, babcia, no mężczyźni trochę inne rzeczy jakby robią, wszyscy czekają, bo tak z jednej strony to jest dobre, smaczne, a z drugiej strony zjeżdża się cała rodzina. Gdzie? Do mamy i do babci, tak? Jakoś się nie mówi, że do taty, tylko wszystko jedzie do mamy i do babci. Natomiast święto grzyba, no jakby jestem trochę smutny, dlatego że istniejemy parę lat, z Aliną współpracujemy, z panią Jeleń, przepraszam, współpracujemy z parę lat i jakby z tęsknoty nie pamiętam, żeby było takie zaproszenie, bo byśmy chętnie pojechali do was, spróbowali grzybów, pokazali, zrobili zdjęcia, napisali do naszej gazety.
tak.
Chętnie panią też zapraszamy, zawsze dla biblioteki parę egzemplarzy wyślemy, więc cieszę się bardzo, że pani promuje swoje miejsce, nie zamykając się tylko w tej małej miejscowości, tylko pokazując to na szczeblu powiatowym i wojewódzkim, bo o to tak naprawdę chodzi, tak? Mam nadzieję, że takie zaproszenie dostaniemy <laughs> i odwiedzimy.
Oczywiście dziwię się, że dotychczas właśnie tego nie zrobiliśmy. Przepraszam bardzo. Od tej chwili na pewno.
Teraz <laughs> dziękuję bardzo. Przeprosiny przyjęte, ale właściwie nie było podstaw do przeproszeń. Ja tylko chcę powiedzieć, że nazwisko jak zwykle zobowiązuje, a nazywam się Boczek, tak? Więc idealnie będę pasował do waszego święta grzyba, tak? Bo to będzie wszystko dobrze. Chciałbym panią poprosić, bo nasze rozmowy są krótkie, żeby nasi odbiorcy, nasi widzowie dowiedzieli się jak najwięcej w krótkim czasie, żeby się to nie rozciągało. Jakby parę słów pani powiedziała o sobie, skąd ta biblioteka, skąd pani zainteresowania, skąd pani, dlaczego pani kocha to swoje miejsce, bo mówi pani o tym z zapałem i z serca.
Tak, bardzo. No więc jestem z gminy Osieczna. Miejscowość nazywa się Małe Krówno. Tam mieszkam od urodzenia. Jestem mężatką, mam czwórkę dzieci, z czego dwoje za granicą, tak.
Gratulacje.
Właśnie jadę na święta do syna i do córki, do Szkocji. Myślę, że mnie wypuszczą, bilet mam, no to myślę, że tak.
Pamiętam.
Proszę.
Maseczka, maseczka. No to był taki, no, trzeba przestrzegać.
Ze 5 oczywiście. Tak.
<laughs> Proszę.
Tak, tak, jak najbardziej. Mhm. Proszę pana, więc i drodzy państwo, w 75 roku zdałam maturę, czyli jak z tego widać jestem dość stara i podjęłam
Jest pani trochę doświadczona, nie stara.
w osobnym wieku, o tak, można by tak powiedzieć, tak. Mówię stara, to tak z przekory trochę, ponieważ absolutnie nie czuję się, absolutnie nie czuję się stara, chociaż troszeczkę choruję. I też nawiążę jeszcze do tej mojej choroby, co zamierzam w związku z tym zrobić jeszcze u nas w Osiecznej. Ale w 75 roku zdałam maturę, od czerwca zaraz zaczęłam pracować w Gminnym Ośrodku Kultury, w którego skład wchodziła właśnie biblioteka. Różne perypetie moje osobiste, życiowe. W 90. latach przestałam pracować, więc podjęłam pracę w Gminnej Bibliotece, gdzie wygrałam konkurs na dyrektora biblioteki w 2003 roku.
Mhm.
26 osób startowało do tego konkursu. Nieskromnie powiem, wygrałam ja. Powiem to, bo tak mi podpowiada serce. Jestem Zofia, tak mówią do mnie przyjaciele. Od 19 lat jestem Zofia alkoholiczka. Nie wstydzę się tego, a wręcz jestem z tego dumna, ponieważ jestem w innym miejscu, jestem inną osobą, staram się być dobrym człowiekiem. I jako alkoholiczka dostałam tę pracę w bibliotece, co jest dla mnie wielkim szczęściem, wielkim wyróżnieniem i wiem, że nie mogę zawieść, może mogę, ale nie chcę zawieść tym, którzy dali mi szansę tej pracy.
Rozumiem.
Powiem jeszcze, że biblioteka mieści się w całym kompleksie budynku, gdzie urząd gminy jest u góry. Obok biblioteki jest piękna, odremontowana w tej chwili sala widowiskowa, a tuż z drugiej strony też obok jest salka, którą właśnie od tego roku otrzymaliśmy od wójta i będzie to nasze lokum, gdzie gromadzimy właśnie, gdzie będziemy się spotykać, gromadzić różne rzeczy, bo mamy stroje, mamy dużo naczyń, mamy piękną kuchnię. Cudownie. Należymy teraz, przeszliśmy z kółek rolniczych do agencji i co roku, już teraz po raz trzeci otrzymaliśmy 3000 złotych na działalność koła i pieniążki te zagospodarowywujemy, kupując sprzęty do kuchni, ponieważ koło gospodyń obsługuje też imprezy typu wesela, osiemnastki, rocznice ślubu, nawet stypy na tej naszej dużej sali widowiskowej. Wszyscy zadowoleni, koło gospodyń jak najbardziej. Także biblioteka w centrum gminy, w centrum Osiecznej i w centrum gminy, ponieważ czytelnicy przychodzą z całej gminy.
Cudownie. Ja powiem tak. Dla mnie Zosia, mówię Zosia, jest bardzo ważna, dlatego że ja mam wnuczkę Zosię, tak? Co prawda bardziej do niej mówię królewno niż Zosia, ale no kiedyś przyjdzie taki czas, że ktoś do niej powie Zofio, tak? Na razie ma 11 lat, skończone w grudniu i cudownie. Natomiast to, co pani powiedziała, pokazując siebie całą, tak? Mówiącą o tym, że pani jest w tej grupie AA, to jest jakby dowód na odpowiedzialność, siła charakteru i jakby wiara w to, że robiąc to, nie tylko pani czyni dobrze sobie, ale jest pani przekonana, że utrzymując się w tym, mówiąc głośno o tym, ja jestem alkoholiczka i nie wstydząc się tego, pokazuje też swoją odwagę. I dlatego też jestem przekonany o tym, że ludzie słysząc to, wiele osób powie, zaraz, może ja też tak mogę, tak? I to też ludziom pomoże. Alkohol jakby Z jednej strony, jak jest człowiek zaziębiony albo go żołądek boli, wypić orzechówkę nie przeszkadza, ale jak każda jedna używka w nadmiarze powoduje niestety szkody w organizmie i fizyczne, i psychiczne. Bardzo pani gratuluję i cieszę się, że pani wytrwała, bo to nie jest takie proste. Natomiast jakby na zakończenie naszej rozmowy, bo staramy się, żeby one były jakby takie krótkie, treściwe. Dziękując pani za rozmowę, tak, spotkaliśmy się z człowiekiem odpowiedzialnym, który kocha swoje miejsce, który czuje tą bibliotekę, urodził się tam, zna wszystkich ludzi, prowadzi z nimi rozmowy. To jest takie może nie tyle biblioteka, ile bardziej centrum spotkań kultury danej miejscowości. A to, że wyjeżdżacie i pokazujecie swoje umiejętności jako koło gospodyni, to, że wójt gminy zorganizował i macie swoje miejsce, to jest dowód na to, na szacunek, który wam jest okazywany za tą ciężką pracę, którą robicie. Natomiast chcę, żeby pani miała jakby stuprocentowe przekonanie, że program Moja Wieś nie dotyczy tylko kół, które są w Związku Rolniczym. Każde koło gospodyń wiejskich i każdy człowiek mieszkający w środowisku wiejskim jest dla nas najbardziej cenny. Ja jeżdżę od wielu lat po kraju i rozmawiam z ludźmi i bardziej pracowitych nie znalazłem. Natomiast najbardziej takich niechwalących się, to gdzie są? Na wsi. Ludzie nie chcą się chwalić, robią bardzo dużo fenomenalnych rzeczy. I to, co pani mówi, to jest właśnie taka kwintesencja tego. Nie boicie się, robicie swoje, trzeba to wszystko poukładać i przeżyć. Bardzo pani Zofio dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że mogę tak do pani powiedzieć. Zofia, tak?
Tak,
Dziękuję pani bardzo, bo jestem teraz w klubie pani przyjaciół, tak?
dziękuję.
Więc bardzo pani dziękuję za spotkanie. Życzę pani dobrej przyszłości, dobrych świąt, spokojnych, rozmowy ze swoimi dziećmi, samych radości. Niech pani do nas szybko wraca, zadzwoni, zrobimy następne spotkanie, opowie pani, co tam w innych światach się dzieje w święta. Dobrze?
Dobrze.
Cieszę się. Pozdrawiam panią. Do widzenia. Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Pa, pa.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.